Mają to odmawiać. I Maria mówi, że mają przyjechać do Gietrzwałdu i tam mają odmawiać te nowenny. Litanię odnalazłem, to nie jest litania loretańska dla kapłanów. Rzeczywiście jest taka litania. Ona jest na Facebooku, na 160 objawień Matki Bożej dla Polski i Polaków. Na trudne czasy. Tam jest ta litania. Ona też się znajdzie w książce, bo też te modlitwy, te nowenny tam zamieszczę, żeby można było korzystać. Czy to działa? Czas tej tak zwanej pandemii, tego wszystkiego, co się działo. Tylko wysyłka wody, płótna i ta modlitwa. Kobieta została uzdrowiona z nowotworu narządów rodnych. Ostatnio się z nią kontaktowałem. Wszystko jest w porządku. Miała być operacja, był wycinek. Jest w zdrowiu. Z Krakowa pani Teresa. Rak płuc, nie ma nic. To jest to działanie, to jest doświadczenie Bożej obecności. To jest tu i teraz. Tak dla chorych, dla każdych? No nie dla każdych. Pan Bóg wie, komu co jest potrzebne w danym momencie. Ale sam obserwowałem uzdrowienia z seksoholizmu, z pornografii, z hazardu, z alkoholizmu, bez 12 kroków w sekundę. I uzdrowienia ducha, nawrócenia. I poczęcie dzieci, bo problemy są. I poczęcie dzieci, wyproszenie, tak? Dzieci. To są cuda. Jeszcze was na koniec odsyłam do książek Objawienia Matki Boskiej w Gietrzwałdzie. To jest książka napisana w 1878 roku przez właśnie rektora seminarium w Braniewie, księdza Hiplera, sekretarza księdza biskupa, który z nim był na tym pierwszym synodzie. To są jego relacje z pierwszej linii działań, przesłuchiwania. Już wtedy napisane. I to z aprobatą księdza biskupa. To jest jedno. To jest dostępne w księgarniach, w PDF-ie można znaleźć w internecie. Drugie niedostępne, ale może znajdziecie. Z pięknymi zdjęciami. To jest 75 rok, książka z Olsztyna. Taka ciekawa historia, mieszkam niedaleko jej domu obecnie, gdzie ona mieszkała, w takiego osiedlu Likuzy w Olsztynie. I ona opisuje tutaj objawienia w Gietrzwałdzie. Gietrzwałd, dzieje polskości. Pięknie opisany Gietrzwałd. To jest jedyna taka pozycja tak naprawdę. Przepraszam kapłanów, którzy pisali na temat Gietrzwałdu, ale to jest pozycja skrupulatniejsza i ważniejsza niż to, co oni napisali.
Polecam tę jej książkę, wtedy napisaną z uwzględnieniem tego patriotycznego aspektu i uwzględnieniem przede wszystkim duchowego. Do tego odsyłam. I teraz może pytania, jeżeli macie do mnie. Wiem, że nie rozwijam tutaj wszystkich pytań i nie to, bo to za krótko, żeby się tak zachęcam, żeby słuchać tych wszystkich konferencji, bo w każdej coś nowego podaję. Dodam tylko, że historia związana z wizjonerkami, ich losami jest już prawie znana. Jeżeli chodzi o Justynę Szafryńską, bo było niewiele niedopowiedzeń, co się z nią stało. Jestem z grupą osób, które to badają, na 99% pewny, gdzie ona leży, gdzie są jej szczątki, gdzie jest pochowana. I wierzę, że do czasu pełnej okrągłej rocznicy objawień będziemy mieli tę informację. Tak samo jak i będzie już beatyfikacja siostry Samulowskiej. Toczy się proces beatyfikacyjny. Sam widziałem sprawę, która jest badana, osoby, która doznała uzdrowienia właśnie z płuc, miała wielki guz krwawy, krwiak już na płucach i zewnętrzny. I uzdrowienia. Jest kilka takich przypadków za wstawiennictwem właśnie Samulowskiej, służebnicy Bożej na tę chwilę. Także te losy jej, ona wiadomo, że ona spoczywa na cmentarzu w Gwatemali. W tym roku była tam od nas jedna pani w Gwatemali, jeszcze sprawdzała, nawiązywała kontakt, żebyśmy otrzymali jeszcze kilka informacji z nią związanych. Wiemy, że cmentarz, na którym są pochowane siostry i siostra Samulowska, jest cmentarzem niedostępnym, bo działają tam grupy przestępcze, gangi. Tak naprawdę jest to miasteczko przestępców, cmentarz. Tam tylko mogą wejść służby z bronią. W Gwatemali. W Gwatemali. Także trochę osamotniona, a jeżeli chodzi o Szafryńską, ona wystąpiła, nie odnowiła ślubów. Szarytki odnawiają co roku, więc ona się nie sprzeniewierzyła, ona po prostu nie odnowiła ślubów, były różne okoliczności z tym związane. Są Prawie jasne, wychodzi na to, jest jedno pewne, nie miała w ogóle dzieci, nie miała dzieci. A pani Alicja Święcicka, którą pozdrawiam, że te pozdrowienia do niej popłyną, ona bada tę sprawę, odsyłam do jej badań, no jest stąd, tu z Warszawy, pani doktor. I śledzi tę sprawę. Ja znalazłem miejsce, gdzie w Polsce na Pomorzu może być cmentarz, gdzie jest pochowana Justyna Szafryńska. To tyle. Słucham.
To może ja zacznę. Chciałbym nawiązać do tego, ponieważ dziewczynki były badane w czasie wizji, były tam kłute stopy, tak, gdzieś tam coś im robiono, więc może ten wątek prosiłbym o rozwinięcie, bo myślę, że to jest ważne. A drugi to, jak się spotkaliśmy w Niepokalanowie, kwestia rodziców, którzy byli pochowani w innych grobach niż, żeby to po prostu nie było odkryte. Także to, jeśli by można było, a potem chętnie przekażę mikrofon.
Komisja lekarska posługiwała się metodami, jakie były charakterystyczne dla tamtego czasu, to 1878 roku. Więc zalewane były oczy wizjonerek atropiną, żeby sprawdzić, czy źrenice oczy reagują w czasie objawień, bo komisja badała dziewczynki, kiedy one widziały Matkę Bożą. Maria im się objawiała tak, jak my siebie widzimy. W postaci nie obrazu, nie figury, tak, tylko człowieka żywego. Tak jak my siebie widzimy. Dziewczynki słyszały głos Matki Bożej bardzo donośny, jak ja to przez mikrofon do Państwa mówię. Dziwiły się, że nikt nie słyszy tego głosu, chociaż ich usta się nie ruszały, w myślach zadawały pytania, ale one miały wrażenie, że te pytania zadają na głos. To wszystko się odbywało w milczeniu. Zewnętrznym. Obserwatorzy nic nie słyszeli, a było donośne. Maryja mówiła, dziewczynki słuchały. W tym czasie przychodzi komisja, mamy 4 osoby, 3 katolików, 1 protestant, luteranin, bo miała być to obiektywna komisja powołana i badają. Badają w taki sposób, że zalewają oczy atropiną, żeby sprawdzić, czy dziewczynki nie oszukują, no bo jak oszukują i udają widzenie, to zaraz będą reagowały na to zakropienie, tak? Do kości nakłuwano dziewczynki w ramiona, ręce i dłoń. Wbijano im igłę, żeby uzyskać reakcję. To spowodowało, że w tym matka Samulowskiej zaprotestowała, Anna Samulowska, żeby nie męczyć jej dziecka. Ten ból przychodził, jak ona wraca do rzeczywistości. Więc lekarze wszystko robili, szczypali.
W policzki, próbowali otwierać usta, zaciśnięte zęby, no to trzeba było podważać, tak? Jak komuś, kto ma padaczkę, no to po prostu straszne rzeczy. Komisja robiła rzeczy, dzisiaj byśmy uznali za niegodne. Ale takie były wtedy metody. Takie były metody sprawdzania autentyczności tego, z czym się komisja spotyka. To jest opisane, ale także rys psychologiczny dziewczynek i dorosłych. Co dziwne, nakłuwano i zakrapiano oczy tylko małoletnim, bo te dwie dorosłe wizjonerki, które były, to miały takie fory, nawet mogły się ze sobą spotykać. I tutaj nie do patrzenia było. Dziewczynki izolowano, nie izolowano dorosłych widzących. I te badania takie mocno związane z wejściem w stronę fizyczną, sprawdzania reakcji na ból i czy dziewczynki, próbowano te dziewczynki podnosić, tak? Próbowano je przemieszczać. To nie miało powodzenia. W końcu zaprzestano po reakcji i interwencji rodzica. Jeżeli chodzi o groby, w Gietrzwałdzie mamy grób wizjonerek, rodziców wizjonerki Samulowskiej, jej rodziców, którzy zostali pochowani. Ten grób ocalał, ale do 2003 roku był to grób bezimienny, nie było tabliczki. Tym grobem opiekowała się kuzynka wizjonerki Samulowskiej, Maria Wojciechowska. Ona jest pochowana obok grobu rodziców. Miała taką prośbę, żeby być tam pochowana i dzięki niej ten grób tych czasów i staraniem, nie tak dawno staraniem społeczności wiernych został postawiony tam nowy nagrobek, ale to jest grób szczególny tych rodziców, ponieważ w tym miejscu otrzymują łaski rodzice. Przychodzą się modlą za wstawiennictwem tych rodziców o swoje dzieci, właśnie o poczęcie dzieci, o takie wstawiennictwo. Jest grupa świeckich franciszkanów właśnie, którzy tam przyjeżdżają, tercjarzy, tak, którzy przyjeżdżają i zawierzają tam swoje rodziny, mają taką tradycję. Jeżeli chodzi o grób jeszcze bilitewskiej wizjonerki starszej, to on się uchował, jest w Gietrzwałdzie. Po swoich błędach przyznała się do tego, że próbowała tam umawiać objawienia. Do końca posługiwała na plebanii. Zmarła obok kapliczki świętego Józefa. Przy wejściu na plebanię jest pochowana na cmentarzu. Jej córka była przełożoną szarytek w Bysławku, to jest w diecezji dzisiaj pelplińskiej. Także była w Paryżu razem z wizjonerkami u szarytek, więc więcej dziewczynek z Gietrzwałdu poszło do zakonu niż tylko dwie.
Taki dobry owoc wyszedł, bo poprawiły się, przyznały do błędu, a Wieczorkówna poszła też do Szarytek, ale w Krakowie i tam jest pochowana w grobie sióstr zakonnych. Także to jest taka historia tego grobu rodziców Samulowskich. Warto tam przyjść, pomodlić się. Jest teraz z tabliczką, że to są rodzice wizjonerki.
Ale był bezimienny, żeby go nie zniszczono.
Był bezimienny, żeby go nie zniszczono, ponieważ kiedy już po I wojnie światowej, po plebiscycie w 20 roku, wtedy do Gietrzwałdu przyjeżdża przyszły papież, wtedy tutaj był jako nuncjusz papieski, który nie uciekł tutaj przed wojną bolszewicką, a jako nuncjusz został, też przyjeżdża do Gietrzwałdu, potem zostaje kolejnym Piusem.
Pius XI.
I wtedy też Niemcy nakazali, żeby wszystkie nagrobki miały nazewnictwo
12. Przepraszam. Pius XII. A chwilę raz. Coś przerwało, tak?
niemieckie w gotyku, żeby nie było polskich nazwisk. Inaczej rozbijano takie nagrobki. A w przypadku Samulowskich zdecydowano, że nie będzie tam w ogóle innych tabliczek, bo zniszczono by te groby. Niemcy by zniszczyli. Nie chcieli tam pielgrzymek na cmentarzu, żeby przychodzono do grobu. Więc one bezimienne były z tego powodu, żeby nie odnaleziono tych grobów. To była tajemnica rodziny i to jest, no, dzięki temu do dzisiaj dotrwały, bo przetrwały także i czas obecności wojsk radzieckich w Gietrzwałdzie, i które wyzwalały Gietrzwałd, a także przetrwały czas komunizmu. Co prawda tam już i były gniazda os i wszystkiego, co tam w ziemi żyje, był zaniedbany, ale udało się i dzisiaj mamy grób, który tak, tych rodziców i pamięci o nich.
Zachęcam, ręka do góry. Już tam z tyłu był ktoś pierwszy.
Szczęść Boże. Panie Grzegorzu, ja mam Pana książkę, bardzo ładne wydanie. Jeżeli Pan pozwoli, to podejdę i poproszę o autograf po spotkaniu. Bardzo gorąco też Państwu polecam. Nie mam pytania, ale chciałem kilka rzeczy od siebie uzupełnić, jeżeli mogę. Do Gietrzwałdu trafiłem stosunkowo późno, już mając 40 kilka lat i staram się tam przynajmniej raz w roku być.
Ciekawą rzeczą na pewno jest to, że Gietrzwałd był 19 lat po Lourdes i Maryja mówiła po polsku. Dla mnie było to bardzo ważne i ujmujące. Objawiała się w Polsce i mówiła po polsku. Przesłanie do nas, do wszystkich Polaków. Bardzo fajnie, jeżeli chodzi o cudowne źródełko, pisze pan w swojej książce, że oczywiście jest to ważne, żeby chorzy pojechali, skorzystali z wody, z
No to.